Warszawa Wschodnia Wrocław G.
2. Plane departure at 14:27, arrives at platform 1.
Pociąg InterRegio Piast ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wrocław G. Przez stację Zabrze, Gliwice, Kędzierzyn-Koźle, Opole Główne, Brzeg, Oława wjedzie na tor 9 przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 14:27. Prosimy zachować ostrożność podczas wjazdu pociągu.
InterRegio.
Piast Warszawa Wschodnia Wrocław G.
From 2.